Witam w nowym filmie, słuchajcie, 7 września. Już jest delikatnie późno, ale może zdążymy jeszcze dzisiaj nagrać jakiś film z rozpoczęcia orki pod pszenicę w tym roku. Myślę, że powinno się jeszcze udać dzisiaj coś porobić. Troszkę późno zaczynam, bo ogólnie padało cały weekend. Mamy poniedziałek i tak od piątku chyba spadło ponad 30 litrów, ale też nie było źle, bo trochę wody było, więc myślę, że już troszkę dzisiaj słońce obsuszyło z góry i będzie można wyjechać, zacząć przynajmniej spróbować orać. Zobaczymy, jak się będzie orało. Sam jestem ciekaw, jak w tym roku będzie to szło. Zobaczymy. Podczepimy sobie jeszcze węże i myślę, że widzimy się za chwilę. No i mamy pług podczepiony. Jeszcze przesmaruję kilka najważniejszych elementów, czyli obrotnicę i kółko, bo ogólnie może powiem kilka słów, czym pracujemy dla nowych widzów. Nasza 800, czyli 826 Fendt, to już większość z Was zna. A pług jaki mamy, bo odkąd orałem ostatnio trochę czasu minęło i dużo osób jest, pojawiło się dużo ludzi na moim kanale, więc pług jaki mamy to jest Lemken Juwel 8 MV z hydrauliczną regulacją szerokości pracy i hydrauliczną regulacją głębokości pracy. Jaki to jest rocznik dokładnie? 2000, rok produkcji to jest 2019. A myśmy go kupili chyba w 20 czy coś koło tego. Także tak by to wyglądało. Mamy też do niego przedpuszki, ale są zdemontowane, bo uważamy, tato tak uważa, ja chyba też się powoli do tego przekonuję, że nie jest dobrze, aby cała masa słomy i tym innych takich resztek pożniwnych wędrowała na samo dno bruzdy. Lepiej, żeby ona się układała w całym profilu glebowym i bez przedpuszków, właśnie tak to się fajnie orze. Zresztą zobaczycie sami.
No i nie ma żadnego zabezpieczenia, jeśli chodzi o hydraulikę korpusów, jeśli chodzi o hydraulikę lub sprężyny, ponieważ nie jest to u nas potrzebne. Jest tylko śruba, o ta zrywalna. Nie jest to u nas potrzebne, bo nie ma w polu ani kamieni, ani nic, żadnych przeszkód, więc nie dopłacaliśmy do żadnych zabezpieczeń tutaj dodatkowych, tak? No i co? Przesmarujemy sobie obrotnicę jeszcze. Póki... Bo, no nie wiem, stało od wiosny w sumie, bo na wiosnę orałem pod kukurydzę kawałek. Z tego w sumie jest nawet film. Kto tam jest ciekaw, to może zobaczyć. Także myślę, że wystarczy. To ogólnie najważniejsze, bo to się cały czas obraca. No i obrotnica też, nie? Tutaj chyba jest jeszcze nawet jedna kalamitka gdzieś z drugiej strony. Od dołu, także albo od przodu, bo już zapomniałem, nie pamiętam. Ale on był niedawno smarowany, także nic mu się nie stanie, jak zorze 2 hektary jeszcze dzisiaj, bo dużo nie mamy. Nie mamy dużych planów. Zobaczymy, jak to będzie szło. No i jesteśmy na działce. Nieduża, bo nieduża. 2 hektary, przecinek 30. Także jestem ogólnie mocno ciekaw, jak się będzie orało. Więc chyba będziemy zaczynać, słuchajcie. W sumie na wiosnę orałem, ale to gdzie wiosna, a gdzie październik, także nie ma co porównywać, słuchajcie. No, ustawimy sobie wstępnie szerokość na 45, żeby nie przesadzać. No i na dół. Pod żółtym chyba mam głębokość i tak właśnie jest. Damy sobie jeszcze na jedynkę i próbujemy. Chyba dobrze zaczynam, bo było... Ogólnie staram się orać jednego roku w jedną, drugiego w drugą. Widzę, że tu jest bruzda, czyli było z tej strony odbierane, czyli zaczynamy. Głębokość na pewno gdzieś bliżej ósemki. Tam bliżej czwórki. O. Za głęboko przód.
Ominiemy sobie troszkę chaszcze. No. Szału nie ma. Ogólnie nie chcę za głęboko orać. Takie 25 cm to jest, myślę, że wystarczająco, więcej nie trzeba. Tempomaty mam ustawione do podjeżdżania pod kombajn. Mamy na początek 7, zobaczymy, co będzie się działo. Myślę, że jest w porządku. 45. No i działamy, słuchajcie. 16 litrów na hektar pokazuje ciągnik. Powiem wam, że nawet dobrze to wygląda. Przyjechała kontrola jakości. No i mówi, że ładnie się orze, <laughs> czyli tato. Może być, mówi. Więc lecimy całą działkę i pewnie na dniach będzie trzeba posiać. Prawdopodobnie wpadnie tutaj odmiana Technik, ale jeszcze tego nie jestem pewien. Albo Technik, albo Kilimanjaro. I tutaj, czekajcie sobie, nawrócę. Tutaj jeszcze nie ustawiłem przycisków Go End. Chociaż być może mam z tamtego roku, ale jeszcze nie jestem pewien. Go 2 raczej powinno być. Go 1, N2. Tak, chyba mam, bo tu dużo nie trzeba ustawień. Go. Tylko że muszę jechać do przodu. End. Góra i obrót. Tak. Działa. Działa. I jedziemy kolejny przejazd. Możemy dać delikatnie sobie szerzej, tak na 50 na szerokość. Tempomat mam ustawiony na 8 na godzinę. Optymalnie tak. Nigdzie mi się nie śpieszy, więc jest w porządku.
Muszę uważać, żeby ciągnik mi z bruzdy nie wyjechał, bo idzie dosyć płytko, a duże koła są w ciągniku, więc łatwo jest mu wyjechać z bruzdy. Jeszcze ja wyjdę, wam pokażę, jaka jest głębokość. Sam sobie też dokładniej sprawdzę. Ale chyba jest w porządku. Zawsze tak orałem, tak na skali, na 3,5, coś takiego. No. Czyli jednak ten deszcz przemoczył. Jednak wystarczyło wody, bo jeszcze przed tym dużym deszczem, co był teraz, tak grzebaliśmy w ziemi, to tak było 5 centymetrów przemoczone. A dzisiaj to jak widzicie 20 jakieś 5 około i jest już wszystko mokre. Także nie ma co narzekać, słuchajcie, jest wilgoć, można pszenicę siać. Tutaj tak przy końcówce pola ziemia jest troszkę cięższa, co można zauważyć pewnie, ale to jeszcze chyba kawałek. I troszkę już to tak ładnie nie wygląda, ale też myślę, że nie jest źle. Coś miałem jeszcze powiedzieć, ale zjadłem. O! Przypomniał mi się już zapach świeżo zaoranej ziemi. Mega fajnie to pachnie. Dlatego mam otwarte okno jeszcze z tyłu. <laughs> Nie zamykam. Nawiew w ciągniku wyłączony. Okno uchylone. Jest fajnie. Jednak nie ma to jak orka. Inaczej, całkowicie inaczej pole od razu wygląda. Pszenicę ładnie siejemy, ładnie zorane. Także myślę, że nie ma co szukać. Wyjdziemy sobie, pokażę wam, jak to wygląda z zewnątrz. Zmierzymy sobie głębokość.
O, jest grudka. Jest wilgoć, kurczę. Fajnie. Fajna wilgoć jest w ziemi. Spadło, myślę, że nie musiało tyle spadać wody, ale jak tyle spadło, wystarczyłoby mniej, o to mi chodzi. Tu mam taki klucz z miarką. O, dobrze pamiętam. Zmierzymy sobie mniej więcej, jaką mamy głębokość. Fajnie to wygląda. Dobra. Myślę, że gdzieś tu. Idzie tu jest od zera. Tutaj. No 20. 20, a nawet i mniej. Słuchajcie. Zobaczcie, tu jest 20. Myślałem, że idzie głębiej, ale to w sumie nie trzeba głębiej. Byleby to przewrócić. Głębiej nigdy tak w sumie nie orzemy. 20 cm. Nie ma potrzeby głębiej. Także idzie dobrze. Nic tylko siać. Mógłbym jeszcze dać szerzej, delikatnie, ale to już niewiele. Tylko że może mogłoby to gorzej wyglądać, tak? Tak jest, myślę, że ładniej. Tak to się prezentuje. Może sobie zrobię miniaturkę od razu. Przy okazji, że orzemy i że jest to pierwszy odcinek film po żniwach kukurydzianych, powiedzmy, no to wypadałoby wam właśnie zrobić jakieś podsumowanie ze średnich plonów, z tego, jak sypała najlepsza odmiana, jaka to jest odmiana, z tego, jak sypała najgorsza odmiana i też jaka to jest odmiana. No i ogólnie średnią, tak? Więc słuchajcie, to już tam dokładnie nie pamiętam, ale to wam mówiłem. Z tego, co liczyłem na najlepszą, czyli odmiana DKC 3972, także pewnie dalej ją kupimy, tą odmianę. Pewnie już będzie jej mniej. Słyszałem też, że jest już jakieś zastępstwo za tą odmianę 3972.
Ale nie pamiętam, jak ona się nazywa. Zobaczycie pewnie to, jak do nas by przyjedzie, jak zamówimy. No a teraz przejdźmy do najgorszego plonu, jaki był u nas w tym roku. Czyli odmiana, to już też mówiłem na filmach, odmiana DKC 4098, jeśli się nie mylę. VO 280 chyba, albo 290. No i tutaj plon był, zaniżyło to nam ogólnie średnią. Mieliśmy tej odmiany około 10 hektarów, a plon to było 11, około 11 ton. Także słabo. Więc tak, nie powiedziałem chyba, jaki był plon 72. Tam było około 14 ton, powyżej nawet chyba 14 ton, także tam było dobrze. No i tak jak mówię, odmiana 4098 zaniżyła nam średnią. No i średnia nam się zatrzymała w granicy 13 ton z hektara. Tam z delikatnym hakiem powyżej. Także i tak myślę, że jest dobrze. Widzę, że wędkarze przyszli na robaczki moje. Nie wiem, czy coś znajdziecie. Także na czym to ja skończyłem? Mieliśmy jeszcze odmianę 3888. No i to było właśnie na tym ostatnim polu, gdzie jest film, gdzie kosiliśmy. No i tam myślałem, że będzie troszkę lepiej. A jednak było tak, utrzymało po prostu średnią. O, było tam delikatnie powyżej 13 ton, czyli utrzymało nam średnią. Też nie jest źle, jak na tamten kawałek. Słuchajcie, no i co mogę powiedzieć? My jesteśmy zadowoleni z przebiegu tych żniw kukurydzianych, jak i z plonów. Można powiedzieć, że nic się nie zepsuło, odpukać. Plony były dobre, kukurydza wysuszona, także nic, tylko czekać na lepszą cenę. No i co? I tyle mogę wam powiedzieć, tak? Teraz już jak widzicie orzemy, orze się ładnie po kukurydzy. Tak jak mówiłem, bez przedpłużków. Jak widzicie, pług sobie radzi też dobrze, bez przedpłużków. Słoma, jak pług obraca, wędruje przez cały profil ziemi, nie na samo dno bruzdy.
Także myślę, że tak jest lepiej niż z przedłużkami. A jak czasem coś wystaje ponad ziemię, jakaś słoma, to też świat się nie zawali, tak? No, wypadałoby się chociaż zapytać, czy można moje dżdżownice łapać na żel. <laughs> Rybą. Nie no, oczywiście się śmieję. Co jest grane? Nie, ten tempomat mi się włącza z gołędu. Muszę sobie ustawić, albo sobie po prostu zmienię tutaj na 8,5 może damy na godzinę. O. No, jak dla mnie to się podoba. Pewnie już to mówiłem. Najwyżej się powtórzę. A, jeszcze miałem właśnie powiedzieć, bo ostatnio pod filmami było kilka pytań odnośnie nawożenia, jakie było pod kukurydzę. Tutaj wam nie powiem dokładnie, bo nie pamiętam, ale ewentualnie wam odpiszę, a tu w filmie mogę wam powiedzieć, że są filmy. Jeśli chcecie dokładniej wszystko wiedzieć, no to są filmy z mieszania nawozu, bo ogólnie mieszamy nawozy do siewu i dodatkowo jeszcze szedł wrządek w kukurydzę mikrogranulat w ilości 20 kg na hektar. To też wszystko jest na filmach, słuchajcie, tu nie ma nic ten. Możecie sobie pooglądać te wcześniejsze filmy z siewu z tego roku i tam wszystko mówiłem, ile dajemy, co dajemy, no i jaki nawóz dajemy, tak? Także nic tutaj Nie ma ukrytego. Jeszcze, no właśnie ja wam tak nie powiem z głowy dzisiaj, no bo tam było mieszane chyba 3 albo 4 nawozy do kupy. Także nie chcę tutaj was wprowadzać w błąd, ile co i jak. Po prostu obejrzyjcie sobie film z mieszania nawozu. No i z siewu, także tam będzie wszystko, tam jest wszystko wyjaśnione. Jest na to bardzo dużo czasu do siewu kolejnego. Także można pooglądać. Jak ktoś jest ciekawy, jaki nawóz dajemy. A jeszcze było jedno pytanie, jaki nawóz dajemy pod pszenicę, pod korzeń teraz. No to pewnie powiem, jak będziemy dawać, o, bo jeszcze nie było planów. Także jak będziemy sypać, to powiem co i jak. I mamy porobione, słuchajcie. Godzina 20:30 chyba. Zorałem jakieś 3, może 3,5 hektara, ale w 4 kawałkach. Tutaj naprzeciwko i z tamtej strony. Nie wiem, co będzie widać, bo już jest, tak jak widzicie, ciemno. Fajnie to szło, nawet za dużo nie nagrałem, szczerze mówiąc. Jest tutaj fajna ziemia akurat w tym miejscu. Myślę, że przyjedziemy atlasem i będzie ładnie porobione już wtedy. Urobione. Bo no i wystarczy chyba przejechać po tym tylko raz, myślę. Także nie jest źle. Jest fajna wilgoć. Oby tylko dało wyschnąć, bo tam dalej jakieś tam deszcze zapowiadali za 2-3 dni. Bo no wiadomo, jak upadnie deszcz na takie mokre, zorane, to później to w ogóle nie chce wyschnąć. Troszkę ten pług oczyszczę. No i początek by był. Fajnie szło. Wszystko działa. Wszystko sprawne. Musi działać, słuchajcie. Nowa maszyna. Co ma nie działać, nie?
No. Tak to się prezentuje. Także nie wiem, co jutro będę robił. Może dalej pojadę orać. Pewnie tak będzie. Albo będziemy zaprawiać pszenicę. To się jeszcze okaże. Także słuchajcie, myślę, że w tym filmie byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.